Kurwa.
Nie wiem, co to, to mi nie, nie utnie mi czegoś?
Ach, pyk, jak Japonka.
Trzeba, o. E, tutaj G R SQUAD.
Dzisiaj zapraszamy Was na drugą odsłonę zgadywania przedmiotów z popularnego sklepu.
Temu. To jest dłoń Radzia. Zabrałeś mi. Oddawaj. To jest.
O Jezus, wsadzać tam, nie wiem czy palca tam się wsadza, ale ja akurat palca wsadziłem.
No, ja też. Ej, zauważyłeś, że i wy, wy widzowie też, jest coś takiego, że jak człowiek widzi dziurę, to w nią wsadza? Jakby nawet z zamkniętymi oczami. A to mogło, nie wiem, ucinać palce. Ja wiem, a musimy jak? Musimy zgadnąć, co to jest i do czego służy, tak?
Tak, będą dzisiaj dwa punkty.
Jakby nie wiem do czego, wiem co to jest, ale nie wiem co tu można wsadzić. Znaczy, wiem co tu można wsadzić, ale nie wiem czy...
Właśnie zastanawiam się.
<laughs> Ale nie wiem, czy taki był zamiar.
Myślę, że nie, nie każdy też wsadzi tutaj.
No, też tak może być.
O, wiem.
Co wiesz?
Będziecie dostawać bonusy, jeden punkt, jeśli zgadniecie kolor danych przedmiotów.
Co ty, kolor?
Kolor?
No tak.
Ty, ej, ej, no. Ej, to był dobry trop, stary.
<laughs>
Ej.
Stary, to chropowaty takie, no nie?
Tak, tak. Ja na początku myślałem,
I dobra, wiem co to będzie. Znaczy, znaczy nie wiem, ale sobie już przynajmniej wiem co strzelić przynajmniej, no nie?
wiesz? Ja na początku, ja na początku myślałem, że to jest na pędzle, ale to nie jest na pędzle.
Co podglądasz?
Co mi zaglądasz?
No ja już ja zapisane mam, ja już nie zmienię, albo może.
Ceglany brąz, kolor, to jest skrzydło nietoperza i to się wsadza pięć palców, się je i się je rozdziela, na przykład u tej, u pedikirzystki to się używa.
Czyli do nóg.
Manikirzystki. <laughs>
<laughs> To ja mam tak, kolor jest błękitny i gąbka do peelingu.
Okej, to Radzio ma jeden punkt.
Tak, za co?
Za niebieski.
Co?
Tak? To co to było?
A to nie będzie gąbka?
Nie.
Co to jest? Ale jak skrzydło nietoperza, ja bym zaliczył.
No dobrze, to może być mniej więcej.
Nie.
Eee.
Pół punkta za to.
Eee.
Płetwa. Do pływania.
Płe... Co ty gadasz?
Jak do pływania?
No, zakładasz...
Tak.
Dobrze
Zakładasz i,
A, Elka.
robiliście.
Dobra, na nie tą dłoń.
i pływasz. A, tylko ty masz.
Tylko trzeba delikatnie.
Delikatnie.
No.
Co pewnie utniesz palca, bo cię kopnie prądem jak ostatnio.
<laughs> Kurde, nie da nic się wyjąć, żeby tobie dać.
To dobrze, to nie będziesz sabotował przynajmniej.
Tak, tak, tak.
Ej, wiem, tylko jakby wiem co to, ale jeszcze kolor i do czego służy.
A kolor też musi być?
No nie musi, to jest, ta, to jest bonus
Na, na bonusowy punkt.
Bonusik.
taki.
Dobra, to jest, wiem co to jest.
Okej.
Poznałem po tym, po, po dole, ale jaki to ma... To ja mam tak. Jest to czerwone, jest to temperówka, jest to papryka.
Czemu papryka?
Bo miał jak papryka kształt.
No to jest brąz i temperówka do kredki.
I?
I co tam jeszcze było? Coś jeszcze mieliśmy dać?
No bo jakby do czego służy? No to temperówka, do temperowania kretek, kredek, ale też co to jest?
No.
Ja wiem właśnie, że papryka.
To dam ci jeszcze...
Kształt.
Tak, dam ci jeszcze...
A.
Możesz jeszcze coś napisać.
Dobra.
No ale to nie będę pisał, powiem. To będzie w takim razie ziemniak.
Okej.
Ej, wa-
No to tak, y, macie po jednym punkcie za tę parówkę.
Za co?
Parówka.
Nos!
I tam dwie dziury były?
Ja nie ogarnąłem!
Wow, jak dwie dziury? Wyczułeś dwie dziury?
Nos, ej!
Dwie te? Dwie dziury czy nie?
Jak wyglądam? Boże.
Jeden przedmiot, tak?
O
Mhm.
Ja ale nie...
kurde. Jakie to jest wielkie!
Nie porównuj lepiej. No i połamał, i połamał, i dostanę popsute.
Nie zepsułem?
Nie wiem.
Co mi ma... Ja wiem! Ej! Ej, ja wiem!
Nie mam tego.
Ej, ja wiem, co to jest. To się nie łamie, to...
<laughs>
Ej, to jest... Co ty gadasz? Ale do czego to służy? To jest tak easy. Jak już dobrze, jak już dobrze zmacasz, to samo wchodzi.
No, no, dobra. Już zmacałem i wiem, co to będzie.
Wiesz co tam?
Tylko do...
Nie zepsuj.
Tylko myślę teraz nad zastosowaniem.
No ja też właśnie. Dobra. No to kibelek biały i napisałem, że na drobiazgi łamane przez cukierki, że albo tam się daje małe cukierki, albo jakieś takie pierdoły.
Kurczę, no ja mam kolor beż biały. Może deska będzie biała, cały, cała reszta beżowa, kibel.
Mhm.
No i tak ogólnie schowek, po prostu schować, co tam chcesz schować, no.
To kolor, no nie biały, bym powiedziała.
No, taki
A
Taki, no,
beż, taki beż, no.
ja bym powiedział, że róż bardziej. Nie no jak nie biały?
taki, no nie, nie do końca biały.
Ja bym zaliczył biały, stary.
Ja bym ta beż, biały.
Beż biały już bardziej, to powiedziałeś cały biały, więc no do stołu to jest duża różnica.
Kim biały? No, niech ciebie do stołu. No i co tu się robi? Myślałem, że to będzie wodą strzelało, ale nie strzela.
No i, i to jest do zabawy, do tego jest kupa jeszcze w zestawie.
<laughs> A to nic nie robi, co nie?
Masz kupę?
Ej, ale to, to kupy nie dostaliśmy, to po punkcie
Tak.
Ej, daj nam kupę.
mamy.
I co się tym robi?
I się bawi. Zaraz wam przy,
I się bawi.
Daj nam
przyniosę
Uczysz kupę, uczy się kupę robić.
kupę. Tutaj.
To jest wyrzutnia. Pyk.
Ej, kto trafi kupą, ma punkt.
A!
Jeszcze jeden strzał, bo jeszcze mamy po, po jednym. Dawaj. A ty masz jasno, dobra. Dawaj.
A jest! Jest! Jest punkcik.
A, to masz, masz dodatkowy punkt za kupę. A ile mamy ogólnie za to?
Pięknie.
Kibel jeden punkt.
Kibel mamy po punkcie.
No i nie jest na drobiazgi.
No nie. Schowek też nie.
Punkt za kupę.
Ale już jest?
Pomału, tak, pomału. O! <laughs>
Co, kopociek?
Nie wiem, powiedziała pomału.
A, pomacaj dobrze, bym wiedział, czy kopie, czy razi prądem, czy...
Dobra, nie kopię nic, także spokojnie.
No, to luz. I nagle jeb.
Kurczę, znowu. No dalej to nie jest kibel.
Ja mam jakiś pomysł, ale to jest bez sensu. A to jest całe? Tu nie brakuje czegoś?
Nie.
Na pewno?
Mhm.
No dobra, ja strzelam, ale jakby wiem, co to może być. Ale trudne, te, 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 to podejście trudne.
No.
Widzowie, mega trudna sprawa. Ale czasem jest tak, że się coś maca i się wie, jaki to ma kolor. Tak jak się z kimś gada i się wie, jaki on ma kolor włosów.
Kształt, jakieś ucho i ogólnie stojak na kartę, no, no po prostu stojak na jakąś tam, nie wiem, zdjęcie, kartę, takie coś tego typu.
Mm.
Ja mam stojak na zdjęcie.
Kolorowy i owocki, że to są jakieś owocki, które są stojakiem, patrz na zdjęcie.
No to powiem Ci, że Radio ma super intuicję co do y, kolorów.
Tak?
Mhm.
Serio?
No.
Zielony? O kurde, żaba.
O kurcze! Żabisko!
To jest do tego, gdy kończy Wam się pasta i nie możecie wycisnąć, to to przychodzi z pomocą.
O kurde. Przechodzi przez tą tubkę całą.
Ale to byłby problem przy niektórych tubkach chyba, chociaż...
No na pewno, nie, tubki z... Chociaż nie, dobra. Ja już wiem kolor.
Ja nie wiem, czy ja chcę dotykać. Tu jest, to jest prąd, tu jest, to kopię.
Nie. Może ciebie.
Może ciebie?
No tu jest, tu jest metal, to na pewno mnie pierdolnie jak gdzieś złapie. O!
Ja na początku powiedziałem, że jak mnie coś kopnie...
O! A!
<laughs>
U!
Ej, zepsułeś.
Tak?
<laughs> Tak się nie robi. Tylko, no i teraz trzeba uważać po prostu.
Ale fajne! Trzymaj. Jakby to...
Nie wiem, czy chcę. Chyba na tym przedmiocie się poddam.
Trzymaj, ale uważaj.
Kurde. Nie chcę nic tu pchać, ciągnąć ani nic.
Wiem, co to jest, ale nie mam totalnie pojęcia, do czego w takiej formie można to użyć.
Aha, o kurde.
<laughs> Jak puścisz, to może boleć.
Jak puścisz, to będzie boleć.
Tak?
Tak.
Dobra, już, oddawaj.
To jest do szypułek od truskawek. Do tych takich zielonych rzeczy. To się wkłada i się tym je wyciąga.
Mhm.
Jest czerwony, stawiam, no i taki korkociąg a la truskawek, tak bym powiedział.
Ja mam tak, brązowo-czerwona kolor i łapaczka do robali. <laughs>
A to jak latają muchy, to jak taki ninja, tak?
No jakiś pająk idzie to...
Patrz, czerwone, dobrze mam. A to jest do szypułek czy do czego?
Tak.
Pokaż.
A.
Co ty gadasz? A, czyli tu się łapie w to szypułkę, wbijasz truskawkę.
No trzeba wbić to. Nie, no otwarte wbijasz, otwarte wbijasz.
Nie, nie wbijasz. Otwarte wbijasz i to pociąga.
Tak, obijasz i ciągniesz to, no.
No, czyli zgadłem, wiedziałem, to było wiralowe, tylko trochę inny kształt, to mi nie pasowało.
No.
Czerwone, można zejść, że czerwone, co?
No tak, tak.
A ja mogę? Bo też dam czerwone.
Mm.
Ta, brązowo-czerwone, nie jest.
To pół punktu za to.
No, pół punkta.
Nie, ja nie dostałem za biało albo biało-beżowe, ja bym nie dawał.
Nie, tutaj jest cały biały, a to nie było białe.
No.
Ha! A to, a tutaj większość czerwonego jest.
No, to niech ci będzie.
Tak.
Pół punkta.
Jeb, trzy punkty.
Znowu zostanie na stole?
<laughs>
Czyli to jest coś tego typu, okej.
Jezus. Dobra, ja tutaj zapewne do tego podchodzę. Jak mi tutaj zaraz coś... Co? Okej jest, tak?
Może też tak być.
Ja już też wiem, że przystawka jakaś tam jest, bo słyszę.
No dobra, tylko teraz cholera, gdzie to było? <laughs>
Strasznie to brzmi.
Hmm. O, o, o.
Oj, to nie. Nie, bo myślałem, że to jest takie, że na mydło, żeby ci nie kapała woda pod prysznicem, jak masz mydło, to dajesz i nie kapie.
Co?
Wiesz, że wyleci prysznic z góry, nie? I to ochrania ten prysznic.
Co?
<laughs>
No, jak macie mydło, nie? Kąpiecie się i kładziecie sobie mydło, na przykład na wannie czy gdzieś, no i z góry prysznic leci.
Mogę?
Nie.
Masz głupie pomysły.
I z góry leci prysznic, nie? I to dajecie przy tym mydle i mydło jest pod tym i przez to nie moknie, więc się nie rozpuszcza, ale to nie będzie taki.
Mhm.
Dobra, u mnie to tak, to jest parasol, on jest czerwony i to jest parasol do osłony ekranu przed słońcem, że kładziecie sobie telefon, yy, patrzycie skąd leci słońce, no bo mówicie, kurczę, nic nie widzę, słońce mi się odbija, nie? Stawiacie ten parasol i on dzięki tej przystawce się przysywa do, do, do podłogi, no na przykład do stołu, albo nie wiem, gdzieś tam gdzie jesteś i on os- osłania przed słońcem, że masz cień, to ci rzuca cień na ekran, więc ci nie razi w niego słońce i lepiej widzisz.
Ale gdzie tą przystawkę przyssiesz? Różowy parasol z przystawką, ochrona przed wodą.
Jest to parasol, jest różowy i
<laughs>
Różowy dałeś.
tą przystawkę daje się na telefon.
Masakra.
I to może i przed wodą, i przed słońcem.
To myślę, że mamy.
Więc tak, ale to się daje na telefon.
Dobre. Ty masz telefon, idziesz sobie gdzieś coś robisz, no nie?
No to na, ale no.
Ty, jak to działa? Ja chcę, ja chcę, ja chcę na telefon dodać.
To testujemy, drodzy widzowie. O.
Dobre.
Ej, fajne.
Dobre.
Jednak może nie do końca.
No bo ty masz tam dziurę, to pewnie dlatego się tak
No.
No to tu nie mam dziury.
gorzej trzyma. O.
Powiedzmy, no może też, ale nie no.
Spoko, przed słońcem, przed wodą, przed wszystkimi jakimiś warunkami, no.
Ej, fajne. Ej. Czaisz pójść tak na przykład do Żabki, stary, i tak wchodzisz, mówisz płatność zbliżeniowa i parasol. Ej, mega. Trzeba, o.
Pyk, jak Japonka.
Ej, no i można iść teraz, normalnie parasolu nie musicie, parasola nosić widzowie z sobą, cyk do czoła i, i cześć.
Tak przeplatankę robisz, tak prosto, łatwo, prosto, łatwo.
I tu są, tu są dwa kolory, więc y, możecie dwa szczelić i może któryś zgadniecie.
No. Buu, czym ty mnie dotknęłaś?
Znowu jakiś ślimok?
Ej, to jest ochy...
Nie. <laughs> Dobra, masz.
Co ja mam z tym zrobić?
Pomału.
Czemu pomału?
No tak.
Mam to wyciągnąć, czy ty mi to trzymasz przecież?
No trzymaj całe. O.
Czemu pomału? To kopię, stary, czymś, jak nic.
Nie.
Ja ci mówię, to jest metalowe i mi pomału, to mnie pierdolnie.
Nie. I ja przez was mam już, nie wiem, schizę jakąś, no nie? Co tu się dzieje?
Nie wiem, to, to, to nie byłem ja.
Ty tu, a ja tam jakiś dźwięk słyszę.
Nie wiem, to, to mi nie, nie utnie mi czegoś?
Zależy, gdzie sobie dasz.
No właśnie tak czuję. Co mnie macasz? Zostaw. Boże, akurat czegoś ostrego dotknąłem i mnie uderzyłeś. Ej, to jest ostre z jednej strony.
<laughs> No i zepsuł.
O, co to jest?
No nie.
<laughs> Wiedziałam.
Jak to pociągnę tak do góry, to zepsuję?
Ta, metalowe takie coś wąskie. Pociągłem i gość powie, że zepsułem.
Hmm.
Nie wiem, co to może być, stary, naprawdę. Myślę, że to jest ostre w jednym miejscu.
Jakaś metalowa taka, taka, ta, drucik jakiś, no nie?
No. I na środku jest takie ostre gówno. Mi też
Powinno to być.
Nie.
wychodziło.
To popsułem tu coś?
Tak, ma być tak, jak było na początku.
Nie mam pojęcia, stary, co to jest, naprawdę. To będzie jakaś dziwna zabawka z Chin, słuchaj.
Nie.
Albo obcinaczka do, nie wiem, do ogórków.
Mm.
Kurde, to jest jakieś...
Nie wiem, co to może być.
To ma zastosowanie jakieś fajne.
Fajne?
Aha, ale nie wiem jakie.
Haha. Ja nawet nie wiem, co to jest tak naprawdę, stary. Ej, totalnie nie mam jakby pojęcia, co to może być. To się kręci, to się rozpada.
Mm.
Jakieś, kurde, tam były jakieś takie cel, celki takie były, takie, nie wiem.
Ten metal też miał kulkę na końcu, jakby okrągłe, z dziurą.
I takie jakby prężynki zategowane. Jak jakiś spieniacz, no ale to nie będzie spieniacz.
Tak, tak.
Jak teraz nie zgadniecie, to po zobaczeniu będziecie mogli jeszcze jeden punkt zdobyć.
Dobra.
To jakby dobra, no, srebrny i beż, dwa kolory obstawiam.
Srebrny w sensie ten metal.
Że tak.
To metalu już mówiłam, że nie zaliczam, możesz zmienić.
No to metal.
A powiedziałeś, że kolor.
Powiedziałeś, powiedziałeś, że kolor
Nie, metalu nie.
Aha.
metalowy nie zaliczasz.
Te dwa elementy mają kolor, a metalu nie zaliczam.
A, dobra.
A, jak tam były...
To okej, okej, to zmiana.
Dobra, to daję beż i zielony.
Dobra.
Yy, z jakiejś nożyca i do kuchni, do krojenia, dźgania mięsa czy czegokolwiek tego typu.
<laughs> Nie dźgałeś prawie jak nie. To ja dałem tak, kolor dałem biały, zmieniłem z tego srebrnego i jakiś spieniacz to jest taki ręczny, że się tym kręci.
A nie chcesz drugiego strzelić koloru?
Spienia. Drugi kolor, a mogę dwa naraz?
No tak, bo są dwa, więc możesz strzelić.
Biały i niebieski niech będzie.
Też myślę niebieski.
To tutaj jest jeden punkt za biały, a tutaj jest pół punkta, że do kuchni.
Za co?
To też do kuchni.
Okej.
Mhm. I teraz Wam pokażę i możecie sobie...
Jest to spie... Dobra.
Tylko jest rozwalone aktualnie.
Co to jest?
Wow.
Ej, kojarzę. <gasps> Wyciskarka to jest do cytryn. Nie wiem, czy do cytryn. Czekaj, tu się nabija tego. Tu się nabija y, warzywo albo jakąś inną cytrynę.
Aha, aha. Tak, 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 tak. Coś, coś koło to było.
Tu się zgniata i się tym kręci. Tak. I to się tu daje niżej. W sensie tym się...
Tylko to kiepsko, że to, to w ogóle wychodzi, to nie, nie przytwierdza się.
Bo może to w drugą stronę. A, bo to w drugą stronę. Obróć do góry nogami.
Nie, no tak dostaliśmy.
Tak, ale obróć do góry nogami.
Co to?
Tak, patrz. I teraz i tym se kręcisz. Tu masz nabitą jakąś cytrynę
To.
Tam masz dziurę w tym białym do włożenia.
i tym kręcisz.
Tu?
No.
Jezu, jest! No dobra, to wyjaśniam wszystko teraz.
A, okej, to wiele wyjaśnia. No i ty dajesz jakąś cytrynę i tym ją wyciskasz.
Może nawet nie, jakoś, kurde, tu coś kręcisz, no nie?
Znaczy może nie wyciskasz, ale... Mhm. A to jest do cytrusów, myślę, jakiś.
I to tak. Tak. Są te, te ząbki takie dużo, dużo jakby tutaj podpowiadają chyba, no nie?
Tak. Chociaż jest co kręcisz i gdzie ten sok wpływa, to też jest głupie. To nie. To jest fajne. Kręcisz, masz oblaną całą kuchnię, ręce i wszystko dookoła.
<laughs> Ale nie napijesz się tutaj soku z pomarańczy, czy z czegokolwiek tam innego.
Nie, to jest do, to jest do jakiegoś drążenia czegoś, ale nie do soku, rzeczywiście. Ty, i tu kręcisz i się wbija i pestka się zostaje tu na dole w tym, a nie wiem, wydrylowaną wiśnię podnosisz. Tak, to jest chyba do robienia tych zawijanych ziemniaków, nie? To się bierze tak i
Tak.
Dawaj, dawaj, rób, rób.
w tą stronę.
No co ty robisz?
Nie, nie idzie, nie idzie w ogóle.
Musisz w dół to cisnąć.
No, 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 no.
Wbić to trzeba.
Tak, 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 tak.
O.
Co ty gadasz?
Dawaj, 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 dawaj.
Ale to nie wyjdą te frytki, a to się prawie nie wchodzi, to się łamie ten ziemniak.
<laughs> Ale tutaj musisz go bić też, tak. Tak mocno sobie go bij. O, pyk. I ciśnij.
I odpada- wypadają te kłącza. I to w ogóle nie idzie. W stronę.
Idzie. Coś idzie.
W tą stronę, patrz.
Pa, wchodzi. Czyli bardziej tym białym ruszasz.
Tak. I po co?
No i co? To zanurzyło się i co? A nie, no to...
Teraz idzie, teraz idzie.
I o, i będzie taki ziemniak, to trzeba obrać.
Dobrze.
Będą te takie zawijane ziemniaki na grilla.
Tak.
Tak.
D- dawajcie tam olej.
Ej, to za...
U.
Ja mam osiem, ty masz? Dyszkę. I brawo, jesteś mistrzem temu.
Dych.
Jesteś mistrzem porąbanych gadżetów. W nagrodę możesz zjeść sobie ziemniaka, a wy widzowie, co prawda ziemniaka sobie nie możecie zjeść naszego, ale możecie zostawić łapkę, dać komentarz i do zobaczenia.